That was gonna be this way. Hi guys, witam was w kolejnym vlogu. Nie pamiętam, kiedy ostatnio się malowałam, szczerze, ja ostatnio mam takie problemy z twarzą, cały czas mi piecze. Cały czas mi piecze, jak nakładam krem, jak myję, nieważne co robię, nieważne co odstawię, piecze mnie. Also, tutaj też mnie piecze, mam jakiś tutaj też spot i cały czas o tym zapominam i psikam się perfumem i potem umieram przez 2 minuty, bo tak mnie to szczypie. Nie wiem, czy to jest jakieś zadrapane, czy jakieś co, ale szczypie mnie. Jak nakładałam makijaż, szczypało mnie. Jak psikałam sobie fikserem makijaż, też musiałam minutkę po prostu pooddychać, bo mnie twarz szczypała. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak na sobie z tym poradzić. Jutro mam zaplanowaną kwiaciarnię, coś do jedzonka, kino. Tak się cieszę, naprawdę tak się cieszę na jutrzejszy dzień. Jakbym serio szła na randkę z kimś, z jakimś fajnym chłopakiem. A idę ze sobą. Kokardę mam. No, dzisiaj tak słodko pierdząco wyglądam. Jest dokładnie 1:48. Jestem podirytowana, jestem zdenerwowana. Po pierwsze, dlaczego na dworze jest śnieg? Okej, to po pierwsze. Po drugie, dlaczego nie umiem zasnąć? Leżę tutaj od 22, kręcę się z boku na bok, odpalam TikToka, oglądałam serial, zjadłam płatki z ciepłym mlekiem, żeby zasnąć. Znowu, z boku na bok. Coś zobaczyłam w telefonie, z kimś tam popisałam. Nagle była 12, mówię, dobra, 12, zaraz zasnę. Zostanie mi jeszcze dobre 6 godzin snu. I co? Jest druga i ja muszę stać przed szóstą. <laughs> Naprawdę, w sensie szczypią mnie oczy i jakby chce mi się spać, ale jak się kładę i zamykam oczy i udaję, że śpię, to nie wychodzi mi.
Nie, muszę się uspokoić jakoś po prostu. Może herbatkę sobie zrobię. Nie będę robić herbatę o drugiej w nocy. Ale no, ja wiem, że będę niewyspana, a ja jutro mam zaplanowany cały dzień ze sobą. Ja mam jutro walentynki. Właśnie, ja jutro planowałam założyć sobie buty na obcaskach. Te moje nowe, nowe czerwone buciki. I dlaczego tam jest śnieg? Co jest w ogóle? Ja odsłaniam moją roleto kot odsłaniam. Białe dachy, białe ulice. Czy mi się w ogóle opłaca iść spać? To jest przykre, bo naprawdę człowiek chce iść spać i nie może. Kurde, może serio nie będę spać. Co myślimy o tym? Tylko że ja nie wiem, czy ja w tym wypadku jutro dotrwam. Ale co mi da 3 godziny snu, to będzie prawie tak samo. Chyba że wrócę do domu i pójdę na drzemkę. Tylko nie chciałabym marnować dnia, bo chciałam sobie iść coś zjeść. Chyba że będzie dalej śnieg, to możemy przearanżować moje plany i po prostu <laughs> pójść spać. Zakładając, że nie pójdę spać, bo mi się naprawdę nie chce spać, to będę musiała iść spać jutro, jak wrócę do domu, po 16 jakoś. I pójdę spać tak do 18. I będę musiała wstać się ogarnąć i mogę zjeść sobie coś ewentualnie w galerii, tak? Bo będę szła do kina i tam na poziomie z jedzeniem, to tam mogę coś zjeść. Ale i tak będzie super, tak? I tak będzie super.
Słuchajcie, nie ma słów. Nie ma słów. There are no words, które by opisały moje emocje w tym momencie i moje emocje w ogóle przez cały film. Ja przez cały film siedziałam taka nabuzowana, po prostu ciśnienie góra-dół, góra-dół. Ten film był tak cudowny. I tak mi brakowało tego uczucia. Boże, już zapomniałam, jak bardzo kocham Marvela, naprawdę. I co idę na film, to sobie o tym przypominam. I po prostu nie ma drugiej takiej rzeczy, w sensie mówię o filmach, serialach i tak dalej, która by sprawiała, że mam takie dreszcze na ciele, jak oglądam. I to nawet nie tyle co film, ale nawet trailer, który był przed tym filmem, też z filmu Marvela, który będzie w maju, co też się nie mogę doczekać. Po prostu mam takie ciary, ale to takie ciary. I ja nie umiem tego opisać, to jest tak cudowne uczucie. A jakby, co ja mam zaraz zrobić z tymi emocjami? Bro, jakby <laughs> nie, naprawdę, przysięgam, to jest taka rzecz, z którą jestem tak połączona na totalnie innym levelu w ogóle metafizycznym, nie wiem, ale naprawdę. Muszę ochłonąć, muszę ochłonąć. A tymczasem co? Dziękuję, że spędziliście ze mną Valentine's Day. W sumie wczoraj też. Był taki w sumie dwudniowy dzień randek, solo randek i tyle. Yeah, so love yourself and see ya!